Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali w Hole in the Wall, czyli taką fajną gierkę na Robloxie. No, tutaj chodzi no o to, że trzeba, a właśnie to zrobić. Dobra, nie wiem, poróbmy coś w tym czasie. Ponieważ stanie i patrzenie się, jak ktoś inny to robi, jest oczywiście nudne. Tylko jak ja coś robię, to jest fajnie. Nie no, tak nie jest ogólnie. Sobie żartuję. Ale po prostu nie chcę was zanudzać, więc zrobimy coś dziwnego. Typu podejdziemy na scenę i na telewizor spadniemy. I stąd będziemy oglądać. Właśnie tak. To jest dobre miejsce na oglądanie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Jestem na telewizorze. I to dosłownie na telewizorze. Okej, jakieś rundy drużynowe. Okej. Jestem niebieską drużyną, więc ja będę drugi, bo najpierw są czerwoni. A, łatwe. Trzeba po prostu znurkować. Co nie? No, tak wyglądają wszystkie emotki. Mogę nurkować, położyć się, usiąść, stać na rękach. No i ogólnie. Jak ja mam to zrobić? O nie. Udało się. Ale prawie mnie uderzył. Udało się. Dobra, lecimy na moją skrytkę. Gdzie ja byłem? Czy tam jest jakieś miejsce? Znalazłem secret room. Idziemy do secret roomu. Jestem w secret roomie. Aha, dobra, może nie będę tego pokazywać, bo mnie zbanują. A jednak tego bym nie chciał. No. I kto wygrał? Żółta. No ok. Ciekawe, w jakiej teraz ja będę. Czy w niebieskiej, czy w tym... A, w żółtej, czyli ostatniej. No to idziemy oczywiście obserwować. Nie no. Strasznie ciężko jest wejść w sekretne miejsce.
O, dobra, weszliśmy tu. Może gdy się tutaj zbaguję. Ej, a mam pomysł. A co jeśli na telewizorze stanę? To czy będę mógł wejść w grę? To jest ciekawe. Ale teraz będzie moja gra. No to poczekam. Bo na pewno nie będzie to moja gra. Tak? A nie. To jednak nie byłem ja. Więc możemy polecieć w tajne miejsce. Nie, spadłem z niego. Dobra, ukryłem się tu. Nie, wywaliło mnie stąd. Nie chcą, żeby tam był. No ciekawe czemu. A w sumie dobrze, że nie. By mnie jeszcze uważali za hakera. Pewnie i tak mnie już uważają. Za to, że tam wszedłem. W końcu kto normalny wspina się na telewizor? No ja. No to jest wiadome. Nie wiem, szczerze. Skoczmy sobie tu. To jest nasza druga kampa. Banan! Banan? Nie ma banana. Banan! Nie ma banana. Aha. I co teraz? O, krab. Nie wiem, czy to jest takie łatwe. Nie dziwię się. Też bym przegrał. Ja oczywiście znów jestem w dwuosobowej drużynie. O, teraz ja. Czas na mnie. Takie łatwiutkie. Przecież ja to zrobię na raz. Nie udało się. Mówiłem, że zrobiłem na raz. Co to będzie? Pomieszczeń do ćwiczeń. Aha. To będzie można sobie ćwiczyć. O, ta gra chyba nie miała update'u od roku. Nie wiem, zobaczę po filmie.
No, ciekawe to jest. Ale ze mnie parkurowiec. Wcale nie utknąłem teraz na jakimś małym skrawku. Jednak nie utknąłem. Tylko znów siedzę na telewizji. I właśnie z niej spadłem. Aha. Sprawdźmy, jak ktoś sobie poradzi. O, teraz niebieska drużyna. To teraz będzie moja. W ogóle kto jest ze mną w drużynie? Polećmy sobie zobaczyć. A, taka osoba. O, jedna osoba do nas dołączyła. Fast food. Nie no, to już na pewno zrobię. Kostki lodu mnie nigdy nie zawiodą. Nawet gdy napoju dają kropelkę, a kostek lodu cały puchar. Oh my god. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Co się stało? Z tym się jeszcze nigdy nie spotkałem, żeby wyjść poza mapę gdzieś. I dobra, trzeba zrobić reset charakter. Żeby mnie za chwilę nie zbanowali za cheatowanie, że sobie wyszedłem poza mapę. To było scary. No nie wiedziałem, że takie rzeczy się tu zdarzą. Myślę, że to będzie zwykły odcinek, gdzie będę musiał się zmieścić w jakieś dziwne dziury. A nie, że będę wychodził poza mapę. Nie to, że i tak dzisiaj już wystarczająco oszukiwałem i że byłem już tam. Kto to? Dżem. Przypomina mi tylko dżem. Ale czasy to były, gdy były te spinery. Przecież to było już parę lat temu. Ja pamiętam, jakby to było wczoraj. Jak to wszystko było modne. No i na pewno teraz nie mogło mnie dać. A, bo to leci tak. To nie wiedziałem. No nie no. Nie mogę tam wskoczyć. Nie mogę tam wskoczyć. Dobra. Jestem tu. Teraz kolejna osoba. I za chwilę powinienem być ja.
O. No i dobrze w sumie, że w końcu będę ja. Bo naprawdę nudno się patrzy, jak inni wchodzą. O nie, najpierw Elena. A potem będzie Harmasza 080. Nawet nie wiem, co to znaczy. No, rozumiem. Może ręka do butelka po coli upadła komuś na to. O, ja. Dobra. Czas się wykazać. Ale to jest trudne. Jak ja to zrobię? Udało mi się. Co to? To ta sowa? Czy ona jest straszna? Dobra, i to w sumie byłoby